Ekonomiści przewidują, że w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku inflacja może spaść poniżej trzech i pół procent, co może otworzyć drogę do kolejnych obniżek stóp procentowych. Jednak już w maju widać wyhamowanie tych działań, ponieważ rynek zaczął grać pod zapowiedzi obniżki stóp procentowych, która może naturalnie zwiększyć zdolność kredytową i ruch na rynku, bez konieczności dodatkowych zachęt. Większość nie czuje się pewnie, a jakby tego było mało, tylko trzydzieści dwa procent badanych potrafi w ogóle scharakteryzować, czym są akcje. Witajcie na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie wspólnie z Maćkiem dzielimy się wiedzą i doświadczeniem właśnie w zakresie obrotu mieszkaniami na rynku pierwotnym. A dziś zapraszamy Was na podsumowanie kwietnia i pierwszych dni maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który przyniósł całą serię kluczowych wydarzeń z punktu widzenia rynku nieruchomości, kredytów hipotecznych, inwestycji i szerzej całej gospodarki. Czyli co warto wiedzieć, zanim wejdziemy w kolejne miesiące tego roku. Zaczynamy. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku światowe rynki finansowe doświadczyły znacznych zawirowań w wyniku ogłoszenia przez prezydenta U S A Donalda Trumpa nowych ceł na szereg gospodarek. Decyzja ta wywołała wzrost awersji do ryzyka wśród inwestorów, co przełożyło się na spadki na giełdach oraz wzrost popytu na bezpieczne aktywa takie jak frank szwajcarski oraz obligacje skarbowe. Pomimo globalnych napięć, polska waluta wykazała się odpornością, a kurs euro do P L N utrzymał się w przedziale cztery szesnaście do cztery dwadzieścia. Analitycy jednak ostrzegli, że dalsza eskalacja wojen celnych może wywołać presję na osłabienie złotego. A jaki to miało wpływ na ceny nieruchomości w Polsce w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Eksperci wskazują, że niepewność geopolityczna, w tym zmiana retoryki U S A względem Rosji i Europy, wpłynęła na spadek aktywności nabywców i zmniejszenie liczby zapytań o mieszkania. Jednakże prognozy na resztę roku pozostają umiarkowanie optymistyczne z oczekiwaniami na stabilizację lub nawet ożywienie rynku w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, szczególnie w kontekście zwiększonej dostępności kredytów hipotecznych. Dobrze, przejdźmy do twardych danych. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku obserwujemy kontynuację trendu stabilizacji cen mieszkań na rynku pierwotnym. W Warszawie, Wrocławiu, Trójmieście, Łodzi i Poznaniu średnie ceny za metr kwadratowy utrzymują się na zbliżonym poziomie do poprzednich miesięcy. W Krakowie i Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, można powiedzieć, odnotowano niewielki wzrost o jeden procent. I tak, w Warszawie to około siedemnaście tysięcy osiemset za metr kwadratowy, Kraków szesnaście tysięcy sześćset, Wrocław czternaście tysięcy osiemset, Poznań trzynaście tysięcy czterysta, Trójmiasto szesnaście tysięcy czterysta, Łódź jedenaście tysięcy pięćset i aglomeracja katowicka jedenaście tysięcy dwieście. Warto zauważyć, że w Warszawie średnia cena metra kwadratowego mieszkań oferowanych przez deweloperów jest już tylko o nieco ponad jeden procent wyższa niż przed rokiem. W pozostałych miastach roczne zmiany cen również są jednocyfrowe, co wskazuje na stabilizację rynku. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako firma F N P obserwowaliśmy warszawski rynek nieruchomości i zauważyliśmy, że deweloperzy prowadzili różne akcje promocyjne. Od rabatów na wykończenie, przez elastyczne harmonogramy płatności, po gratisowe miejsca postojowe, próbując oczywiście pobudzić ostrożny popyt. Jednak już w maju widać wyhamowanie tych działań, ponieważ rynek zaczął grać pod zapowiedzi obniżki stóp procentowych, która może naturalnie zwiększyć zdolność kredytową i ruch na rynku, bez konieczności dodatkowych zachęt. No i stało się. Otóż Rada Polityki Pieniężnej podczas majowego posiedzenia, które odbyło się szóstego i siódmego maja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zdecydowała o obniżeniu stóp procentowych o pięćdziesiąt punktów bazowych. W efekcie stopa referencyjna została ustalona na poziomie pięć przecinek dwadzieścia pięć procent, co stanowi pierwszą zmianę od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Decyzja ta została podjęta w odpowiedzi na spadającą inflację, która w kwietniu wyniosła cztery przecinek dwa procent rok do roku oraz na oznaki spowolnienia gospodarczego, takie jak malejąca dynamika płac i słabsze dane o koniunkturze. W komunikacie po posiedzeniu Rada Polityki Pieniężnej zaznaczyła, że dalsze decyzje będą zależne od napływających informacji dotyczących perspektyw inflacji i aktywności gospodarczej. Ekonomiści przewidują, że w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku inflacja może spaść poniżej trzech i pół procent, co może otworzyć drogę do kolejnych obniżek stóp procentowych. Prezes N B P Adam Glapiński wcześniej sugerował możliwość kolejnych obniżek stóp procentowych w nadchodzących miesiącach w zależności od dalszego spadku inflacji i sytuacji gospodarczej. Dla kredytobiorców oznacza to potencjalne obniżenie kosztów kredytów hipotecznych. Przykład. Rata kredytu hipotecznego zaciągnięta na pięćset tysięcy złotych na trzydzieści lat przy oprocentowaniu opartym o WIBOR trzymiesięczny, czy też nowy WIRON, spada z około trzech tysięcy czterystu pięćdziesięciu złotych do trzech tysięcy dwustu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. To dwieście złotych oszczędności co miesiąc, czyli dwa tysiące czterysta złotych rocznie. Wnioski? Rynek kredytów hipotecznych może w nadchodzących miesiącach ożyć. Zwiększenie dostępności finansowania to silny impuls dla sektora nieruchomości, szczególnie właśnie na rynku pierwotnym, który w ostatnich miesiącach wykazywał stabilizację cen i ostrożność kupujących. Obniżka może wpłynąć na zwiększenie popytu na rynku nieruchomości w nadchodzących miesiącach. Dalsze decyzje Rady Polityki Pieniężnej będą zależały od napływających danych makroekonomicznych oraz sytuacji na rynkach międzynarodowych. Trzymamy rękę na pulsie. Jeśli Rada Polityki Pieniężnej ruszy z kolejnymi obniżkami, będziemy Was informować na bieżąco. Spójrzmy teraz, jak wygląda obecnie rynek najmu w Polsce. Otóż również wkroczył on w fazę względnej równowagi. Średnia stawka za wynajem mieszkania wyniosła trzy tysiące czterdzieści pięć złotych, co oznacza jedynie symboliczny spadek o pięć złotych w porównaniu z marcem. To oznaka stabilizacji. Po wcześniejszych zmianach rynek zaczyna łapać oddech. Co ciekawe, w kilku dużych miastach, w tym w Warszawie, Katowicach, Wrocławiu, Poznaniu, Łodzi i Gdyni, odnotowano miesięczne spadki cen ofertowych powyżej jednego procenta. Z kolei w Krakowie, Gdańsku czy Lublinie ceny utrzymały się na zbliżonym poziomie do wcześniejszych miesięcy. Ale jaki jest w tej chwili najważniejszy trend? Kurcząca się oferta. W siedmiu największych miastach liczba aktywnych ogłoszeń wyniosła szesnaście przecinek dwa tysiąca, co oznacza spadek o trzy procent miesiąc do miesiąca i aż o siedem procent w ujęciu rocznym. I jeszcze mocniej spadła liczba nowych ogłoszeń o osiemnaście procent mniej względem marca i siedemnaście procent mniej rok do roku. To może oznaczać, że popyt delikatnie wyprzedza podaż, a rynek staje się trudniejszy dla poszukujących najmu, szczególnie tych z ograniczonym budżetem. Dla właścicieli natomiast to dobra wiadomość, czyli większe szanse na szybki i korzystny najem. A czego w inwestowaniu boją się Polacy? Jak na tym tle wypadają nieruchomości? Polacy nadal rzadko inwestują na giełdzie. Zamiast tego chętnie lokują pieniądze w obligacjach i nieruchomościach. Z danych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynika, że aż siedemdziesiąt osiem procent aktywów finansowych gospodarstw domowych trzymanych jest w gotówce lub na lokatach. Dla porównania, akcje to zaledwie cztery i pół procent całego majątku finansowego Polaków. To jeden z najniższych wskaźników całej Unii Europejskiej. A kiedy spojrzymy na to, co dzieje się na giełdzie papierów wartościowych, obraz jest równie wymowny. Inwestorzy indywidualni wygenerowali tylko trzynaście procent obrotów na głównym rynku giełdy w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A w drugiej połowie roku ten udział spadł jeszcze niżej, do zaledwie dwunastu procent. Polacy po prostu odwracają się od giełdy. Dlaczego? Jednym z powodów może być to, że wolą rozwiązania bardziej przewidywalne, a za takie wciąż uchodzą obligacje skarbowe i nieruchomości. Obligacje przyciągają nie tylko stabilnością, ale i korzyściami podatkowymi, zwłaszcza jeśli są kupowane w ramach I K E albo I K S E. Nieruchomości z kolei to klasyka polskiego inwestowania. Własne mieszkanie to dla wielu nie tylko sposób na ulokowanie kapitału, ale też źródło poczucia bezpieczeństwa i niezależności. Co więcej, inwestycje w wynajem często pozwalają osiągnąć realny zysk, a po pięciu latach przy sprzedaży nieruchomości można uniknąć podatku od zysków kapitałowych. To konkretne i namacalne aktywa, a to wciąż działa na wyobraźnię dużo bardziej niż cyfrowe wykresy i zmienne nastroje giełdowe. Inna sprawa to bariera edukacyjna. Z badań zleconych przez Fundację Warszawski Instytut Bankowości i Fundację G P W wynika, że tylko dwanaście procent Polaków ocenia swoją wiedzę o giełdzie jako dużą lub raczej dużą. Większość nie czuje się pewnie, a jakby tego było mało, tylko trzydzieści dwa procent badanych potrafi w ogóle scharakteryzować, czym są akcje. Brakuje zatem zaufania do rynku kapitałowego, ale też bardzo często podstawowej wiedzy, by w ogóle zacząć. W tym kontekście nie dziwi też, że Polacy szukają inwestycji, które rozumieją. Takich, które nie wymagają znajomości cykli koniunkturalnych czy analizy technicznej. I dlatego Właśnie kapitał coraz częściej płynie tam, gdzie jest prosto, bezpiecznie i dotykalnie, czyli do nieruchomości i obligacji. Natomiast w ostatnich dniach kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ministerstwo Finansów zdecydowało się na obniżenie oprocentowania detalicznych obligacji skarbowych, wyprzedzając tym samym oczekiwaną decyzję Rady Polityki Pieniężnej o redukcji stóp procentowych. Od pierwszego maja oprocentowanie trzyletnich obligacji T O S w pierwszym okresie odsetkowym spadło z pięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć do pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a czteroletnich C O I i dziesięcioletnich E D O odpowiednio do sześć przecinek dziesięć i sześć przecinek trzydzieści pięć procent. Ta decyzja była reakcją na przewidywane obniżki stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej, które mają na celu walkę z inflacją. Dla inwestorów oznacza to mniejsze zyski z nowych emisji obligacji, jednak osoby, które zakupiły obligacje przed majem, mogą cieszyć się wyższym oprocentowaniem. Warto zauważyć też, że w kwietniu sprzedaż obligacji skarbowych osiągnęła najwyższy poziom od ośmiu miesięcy, co może świadczyć o tym, że inwestorzy chcieli zabezpieczyć się przed spodziewanymi obniżkami oprocentowania. Okej, to tyle na dzisiaj. Jeśli podobało Ci się to podsumowanie, zostaw proszę łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał Flip na Pierwotnym, a my już szykujemy dla Ciebie kolejne materiały. Do usłyszenia!